Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać opis klaczy jednorożca? Nie wiem jakiej rasy. Ze schleich wycofanej. A więc tak. Jest ona taka, nie wiem co to za maść, taka magiczna. Ym, tak, kupiłam ją jak była mała, za ileś tam złotych, nie wiem. I, i tak. Tak się prezentuje. I tak. Ma na grzywie brokat. Jak ostro złapię, to wam pokażę. O. Na grzywie ma brokat. Dużo brokatu. I na ogonie ma brokat. Dużo brokatu. No i oczywiście ma róg, jak to każdy jednorożec. Tylko że krzywy wygiął mi się, bo go znalazłam, znalazłam w szafie. Oczy ma dość przerażające. Nie wiem dlaczego tak. No, czarne z białą kropką. Więc wygląda to dość strasznie. Ale ogólnie uroku to jej nie brak mimo wszystko. O, i tu jeszcze ma na szczotkach dużo brokatu. Jest to klacz z dwa tysiące piątego roku. No, jak widać jest w dobrym, bardzo dobrym stanie. Mimo wszystko, co przeżyła razem ze mną. No i jest naprawdę fajna. Mi ogólnie nie podobają się te nowsze jednorożce, ponieważ one mają pierdyliard różnych kolorów. Fioletowo, różowo, biało, zielono, żółto, ble, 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 ble. I po prostu nie podobają mi się. Są takie dziecinne. Ten jest taki ładny. I Pegazy jeszcze są ładne. No. Mm, tak. Właśnie. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Yy, no, siodło jak widać się nie mieści, bo ma tę grzywę. Yy, o głowie też nie. Ewentualnie kantar. Kantar się mieści. Nawet spróbuję założyć, aczkolwiek nigdy nie próbowałam. Bo sama jestem ciekawa. Nie, nie, nie. No. Gdyby kantar był różowy albo fioletowy, to wyglądałby całkiem przyzwoicie na niej. No, jak widać. No. I z tej recenzji to by było na tyle. Bardzo długie, nie ma co. Nie powiem, że nie. Tak. O, dobrze, równie dobrze może służyć jako wieszak.
No. No i to by było chyba wszystko. Ym, no. Jeśli chodzi o recenzję. No właśnie. I chciałam wam jeszcze pokazać mój boks. Dokończyłam go. Stoją w nim dwie szatlanki z kolekty. W środku ma sianka trochę. Muszę dorobić. Tutaj ma uwi-, znaczy tego, wieszak na y, rzeczy. Tutaj ym, wodę z Lego <laughs> Friends. I tutaj jak widać, y, dorobiłam tabliczkę. Tia to jest ta, a Reserved to jest ta. Data urodzenia, no, nie jest złe. Mogło być gorzej. No i tutaj w tym stoi ten osiołek. No. No i chyba to by było wszystko, co tu dłużej mówić. No to zapraszam do komentowania, subskrybowania, no i lajkujcie. Jeśli chcecie się o coś zapytać, to pytajcie w komentarzach. No, dziękuję. Pa, pa.